Cześć wszystkim. Dzisiaj witamy się z Wami znowu w nasz niekulturalny sposób, czyli z rękami w kieszeniach, bo przyszedł weekend, więc jest zimno i nam się nie chce trzymać rąk na zewnątrz, bo zamarzniemy.
A dzisiaj pokażemy wam Polo, ale to nie jest byle jakie Polo, więc nie wyłączaj tego filmu. To jest najlepsze Polo, jakie w życiu widziałeś. Serio. Jest to Polo trzeciej generacji, które były produkowane w latach dziewięć cztery dwa tysiące jeden, a ten konkretny jest w sedanie. I słuchajcie, ponieważ sedany zazwyczaj nazywały się Polo Classic, tego teraz nie widzicie, a ten tutaj jest Polo Flight, dlatego że jest to wersja odlotowa i zaraz to potwierdzimy.
Zanim przejdziemy do odlotowości tego samochodu, to mała dygresja o właścicielu, ponieważ właściciel tego Polo to jest ten sam właściciel, który ma Borę. I to nie jest tak, że to Polo było jego pierwszym autem, a potem sobie kupił Borę, tylko mając tą Borę, kupił sobie takie właśnie Polo. I w tym filmie zobaczycie, dlaczego to jest świetny pomysł dla każdego fana motoryzacji kupić sobie właśnie taki drugi samochód, który możemy sobie jeździć, upalać go i jest dla nas świetną zabawką i jest odlotowy.
Dlaczego Polo w sedanie jest ciekawe? No dlatego, że to on dzieli całą swoją konstrukcję z Seatem Cordobą i nawet jak widzicie go od boku, to on jest bardzo podobny i dosyć mocno różni się wymiarami od Polo w hatchbacku, ponieważ jest i dłuższe, i szersze, i rozstaw kół jest w ogóle inny, także niby to samo auto, a jednak mocno się różni. A w ogóle jeżeli chcecie, żeby wasze auto pojawiło się w naszym filmie, tak jak to Polo bądź inne auta, które wcześniej pokazywaliśmy, możecie napisać do nas na maila, który wyświetla się teraz na głowie Igora. Jest to kontakt kropka draze małpa gmail kropka com.
Przechodząc do designu tego pojazdu, no to może nie jest on najpiękniejszy. Jest to jednak mały sedan. Widać, że ten tylny bagażnik to właśnie kosztem designu został powiększony i tam bardzo wysoko idzie ta klapa. Dzięki temu to wygląda tak trochę śmiesznie, ale za to ma bardzo ładny lakier. Tego nie można mu odmówić. No i ma parę smaczków, do których przejdziemy w tym momencie.
Igor się trochę rozpędził z tymi smaczkami, to za chwilę wam pokażemy. Najpierw takie normalne rzeczy, które znajdują się po prostu w tym oto aucie, czyli szklane reflektory. Jest to ostatni Volkswagen, który miał szklane reflektory. Później już przyszła nowoczesność i tworzywa sztuczne. I grill, który jest bardzo podobny do tego, co jest w Borze. On jest troszkę inny, ale taki designersko bardzo podobny. No i tyle z takich ciekawych rzeczy. No każdy widział już Polo na drogach, prawda? Teraz możemy przejść do tych prawdziwych smaczków. Czyli między innymi tutaj jest kierunkowskaz, który jest dynamiczny. A i teraz wypadałoby wam go pokazać. O. O.
Masz to w swoim Polo. To jest prawdziwy czad. Ocenimy sobie ekologię tego pojazdu i ocenę zaczniemy od tego, co widać tutaj, czyli no troszkę on koroduje, prawda? No. I to wszystkie te Polo korodowały tak dosyć mocno, w związku z czym ekologia się wydaje, że tutaj startuje tak od sześciu punktów, ale są bonusowe punkty ekologii, ponieważ ten pojazd jest bardziej ekologiczny niż to, co spotykacie zazwyczaj na drogach, ponieważ jest w hybrydzie. Z tego powodu myślę, że takie dwa punkty należy dodać. osiem punktów bym dał. Nie wiem, co Igor o tym myśli. Igor kiwa głową, że tak. Także osiem punktów ekologii. Jeżeli jakimś cudem nie oglądaliście filmu o E cztery sześć, to po pierwsze bardzo źle, a po drugie musicie to nadrobić zaraz, jak skończycie ten film. W filmie mówiliśmy o nowych feature'ach, jakie mamy, czyli po pierwsze naklejka z ocenami, gdzie wpisujemy wszystkie oceny, które damy danemu pojazdowi. To jest naklejka pod maskę, żeby mechanik, który naprawia to auto, wiedział, jaki samochód ma statystyki. A druga naklejka to jest po prostu naklejka na samochód approved by Draże Lubliniarze i żeby taką naklejkę zdobyć, to należy napisać na tego maila, który tam się wyświetlał przy na głowie Igora, ale już nie ma głowy Igora. Wspomnieliśmy wcześniej o tej hybrydzie, to faktycznie jest to pojazd hybrydowy i myślę, że jest lepszą hybrydą niż te, które jeżdżą teraz na drogach. Poza tym z tyłu jeszcze pojazd nie miał światła stopu trzeciego, więc właściciel dołożył sobie światło z Passata oraz takie dodatkowe z akcentem kolejowym i możemy wam sobie pokazać, jak to działa. Działa?
Działa. Jak już jesteśmy przy tyle tego samochodu, to ocenimy sobie grzybowość. Spójrzmy na ten kształt, który tutaj widzimy. Ten kształt do nas mówi, że grzybowość tego samochodu to osiem. I to też się potwierdza w tym, od kogo kupił obecny właściciel ten samochód. No, były to grzyby. Także osiem punktów za grzybowość. Tutaj mamy jeszcze taki feature, który mi się trochę kojarzy z japońską modą drifterów. I jest to blisko, bo tutaj właśnie babcia, co prawda polska, nie japońska, uderzyła przy cofaniu. No i dziadek załatał na trytytkę. Na pewno oglądał dużo Initial D w młodości. Jak on był, to nie było chyba Initial D. <laughs> To to nie miało sensu.
Dobra, słuchajcie, przechodzimy do... Ej, nie, no, maska, silnik, bagażnik.
<laughs> No nie, prawie się udało.
No to myk. Pokażemy wam tego potwora, który znajduje się tutaj pod tą zieloną pokrywą. I oto on. Pod maską ukazało nam się jeden cztery sześćdziesięciokonne, które ma moment obrotowy sto szesnaście niuta przy obrotach dwa tysiące osiemset. I oprócz tego, że jest to świetny potwór i tak naprawdę było tutaj wiele silników benzynowych oferowanych, nie tylko w sedanie, ale ogólnie w całym Polo trzeciej generacji. Bierzemy też pod uwagę hatchbacka, który miał trochę inne. I ludzie najbardziej polecają właśnie ten motor, a to z tego powodu, że jest on najmniej awaryjny. I ten tutaj dodatkowo ma kilka fajnych feature'ów, czyli wspomaganie kierownicy oraz klimatyzację. Czajcie to? Ten oto potwór ma klimatyzację.
I podobno działa i mrozi. Ale wspomniałem wam, że tu były inne silniki też oferowane i owszem były. I na przykład w hatchbacku był oferowany diesel jeden cztery i podobno też jeden dziewięć. No wiadomo, jeden dziewięć wszyscy znają, więc się nie będę nad tym jakoś tutaj bardziej rozwodził, ale jeżeli ktoś z was ma jeden cztery T D I, najlepiej w Skodzie Fabii, bo Polo już nagrywamy, to piszcie do nas na tego maila tutaj, ponieważ bardzo chętnie nagralibyśmy jeden cztery T D I. Jeżeli ktoś nie wie, dlaczego ten silnik jest taki wspaniały, no to liczcie na innych ludzi w komentarzach, że jednak takiego mają.
Złote kadry.
A z innej strony, co do silników, które może nie były oferowane do końca w tym pojeździe, ale były oferowane w Cordobie, która jest w sumie bliźniaczą konstrukcją, to w przed, wersji przedliftowej było tam dwa zero, a w wersji poliftowej było tutaj jeden osiem turbo. Czajcie to? W takim aucie jeden osiem turbo ja totalnie bym chciał tym się przejechać. Podejrzewam, że szansa na to, że ktoś ma taki samochód, jest już dosyć mała, ale kurde, to by było to.
Powiedzmy coś o awaryjności tego to pięknego motoru. Jest to, jeszcze raz wspomnę, jeden cztery A E X yy, i on jest bezawaryjny, po prostu. Tutaj no w zasadzie to auto ma przejechane dwieście dziewiętnaście tysięcy, obecny właściciel przejechał nim tak z dwadzieścia i tu już się nic nie działo w tym czasie. Poza tym w internecie też ludzie piszą, że to jest bezawaryjny motor. Jedyne co się dzieje, to yy, jest problem z odmą i dodatkowo odma lubi sobie zamarznąć w zimie, więc jak ci odma w zimie zamarznie, to zaraz ci wypcha olej wszystkimi innymi <laughs> szczelinami, gdzie się tylko da. No ale to ogólnie V A G miał problem z zamarzającymi odmami. Poza tym podobno nie powinno się ufać interwałom wymiany rozrządu, a przynajmniej tak pisali ludzie w internecie, ale widzę, że tutaj ostatni raz rozrząd był zmieniany przy osiemdziesięciu tysiącach, czyli sto czterdzieści tysięcy temu. No i co? Jeździ przecież. No to po co zmieniać? Podsumowując tą wypowiedź, ocena awaryjności to... Aha, nie uzgodniłem tego z Igorem, czekajcie. Ile byśmy dali? No, to już wiem, ocena awaryjności to dwa.
Otworzyliśmy sobie bagażnik i kurde, ten bagażnik to jest większy niż w niejednym kombi do rolety. Bez jaj. Przecież tutaj, no okej, no jest to kosztem tego designu, nie? Ale naprawdę chyba byłbym w stanie to przeżyć, jakbym to miał jako drugi samochód. W sensie zmieści wszystko w tym bagażniku.
Tak, jest może trochę niewymiarowy i... i jest gargantuiczny naprawdę. Ma czterysta pięćdziesiąt pięć litrów. Poza tym, no, praktycznie głęboko. Jeśli chodzi o Polo, to sedan ma największy bagażnik z Polo trzeciej generacji. Ma większy niż kombi hatchback. Przechodzimy do środka, ale najpierw wchodząc zaprasza nas taka piękna, świecąca listwa na progu. Ja tutaj w tym momencie teraz coś mówię, żeby było gdzie włożyć przebitkę, więc tak ona wygląda. Sprzeczność tego auta jest na poziomie niskim, bo po pierwsze jest to małe auto z dużym bagażnikiem, gdzie, czyli jest faktycznie postawione na bycie praktycznym. Nikt tu nie patrzy na wygląd, tylko faktycznie na to, że jest praktyczne. Jest miejsce z tyłu. Jest to po prostu dobrze zrobiony samochód.
No, zdecydowanie. Sprzeczność wynosi zero?
W tym miejscu znajduje się przycisk, który chciałby mieć każdy właściciel Polo.
To co do samego designu deski, to on bardzo pasuje do tego samochodu, bo jest po prostu do bólu praktyczny, czyli mamy tutaj wszystko na swoim miejscu, wszystko jest jasne i czytelne i to takie naprawdę jest jasne i czytelne. Troszeczkę się tutaj, prawda, popękała ta deska i widać, że ona jest taka trochę już poskładana, no ale samochód ma swoje lata, także jesteśmy to w stanie wybaczyć mu. Nie pasują tylko trochę te zegary, które są naprawdę bardzo ładne. One są dużo ładniejsze niż cały Volkswagen Polo, ale no to jest w sumie zaleta, że są takie ładne. Naprawdę przyjemnie się musi na nie patrzeć w czasie jazdy.
Chciałem opisać, jakie tu mamy przyciski. A standardowo, jak to Volkswagen lubi robić, to dużo mamy zaślepek, tak? Tu i <laughs> mamy panel zaślepek. Ale mamy to w ogóle, aż wcisnę, bo to jest genialne, jak się wciskają te przyciski, one się tak wychylają w bok. Mi się to podoba bardzo. I mamy tutaj przycisk awaryjnych, tu jest, to ma airbagi w ogóle, słuchajcie, na to nie zwróciłem uwagi. Tu są airbagi w tym aucie. No czad. Grzanie tylnej szyby, tutaj panel nawiewów z klimatyzacją, przypomnę jeszcze raz, radyjko, no i elektryczne szyby i elektrycznie sterowane lusterka. Także bardzo dużo rzeczy. Tutaj jeszcze dodatkowo możemy sobie otworzyć popielniczkę, mamy zapalniczkę, która jest w gnieździe od razu. Bardzo dużo tutaj rzeczy. Mieszek, który standardowo się wywalił i tu jakiś uchwyt prawdopodobnie na monety.
Brakuje tylko schowka i to tak w sumie mocno go tutaj brakuje, przez to, że mamy tego airbaga. W większości samochodów on jest tak wsadzony tutaj. Tutaj mamy płaską deskę i to jest jedyny schowek, który jest tutaj, to, to w sumie mocno zaburza tą praktyczność. W ogóle fajne klamki tutaj są, tak już przechodząc dalej. Takie są, tak fajnie wystają. Taki, taki ciekawy design w sumie jest tych klamek, tak nietypowo jak na Volkswagena.
Wygodne do złapania, no. Dobra, nie przeszedłem jeszcze do bardzo fajnej kwestii w wnętrzu, czyli do włączników świateł. I one są, jak teraz patrzymy, tak jak kierowca, to one są dla ludzi, którzy stoją obok na, na lewym pasie, żeby oni widzieli, czy mamy włączone światła. Bo one są nie przechylone do kierowcy, tylko tam w bok, są pod takim kątem. Ale to pewnie chodziło o to, że tu jest trochę niewiele miejsca i chcieli zmieścić i kratkę nawiewu i to, więc tak wyszło. A ta konsola tak wystaje tutaj i tu też tak wystaje, więc mi się tak wpasowało. W sumie nie wygląda to tak źle. A, i gadałeś o schowku, że tam nie ma schowka, to ha, szachmat.
No.
Po prostu schowek jest dla kierowcy, a nie dla pasożyta. Tu się... No. <laughs> Jako tako działa, ale to widzimy się zaraz.
Po otwarciu daszków przeciwsłonecznych widzimy, że tutaj jest lusterko zamykane.
Pokaż się tył.
Tam pasażer widzi się cały czas i idealnie te daszki się wycinają tak, że widać tutaj lusterko na Bluetooth. No i kończąc tutaj prezentację tego wnętrza, możemy pokazać, że tutaj są głośniczki i to nie są jedyne, bo głośniczków to mamy w ogóle dużo, tam są kolejne. Tutaj za tymi znajdują się jeszcze takie i, i do najfajniejszych to przejdziemy dopiero zaraz, bo nie chcę wam spoilerować, ale są jeszcze fajniejsze niż te, które teraz widzieliście. No możemy, możemy.
Możesz w ogóle jeszcze pokazać tutaj, że yy, właśnie możemy sobie wybrać, czy chcemy zaciągnąć ręczny na obu kołach, czy na przykład tylko na prawym, albo tylko na lewym. To jest świetna opcja, nie widziałem tego jeszcze w żadnym innym samochodzie.
Siedzę tu z tyłu i faktycznie, tak jak właściciel powiedział, jest tu prawdopodobnie trochę więcej miejsca niż w Borze. Czajcie, Bora jest mniejsza z tyłu niż Polo. Co prawda nie mam tutaj takich fajnych rzeczy, jakie były w Borze, typu cup holdery, schowki i tak dalej, bo jest tu po prostu tunel i mogę zaciągnąć ręczny, ale tylko ten na dwa koła, bo do tych na pojedyncze koła już nie sięgam. Ale pa tu z tyłu, z tyłu są potężne głośniki. Teraz widzicie je prawdopodobnie z kamery z tyłu, ale mamy tak potężne głośniki, że możemy robić huk na pół miasta. Mało tego, tutaj Volkswagen już wcześniej zaznaczył, że palić mogą tylko prawe osoby, lewe osoby nie mogą palić, dlatego tutaj w tych oto drzwiach popielniczki nie mam, ale tutaj, po tej stronie znajduje się popielniczka w drzwiach. Także wiadomo, tylko prawi mogą palić. Tu wam jeszcze tylko pokażę, że zepsuło się otwieranie foteli, więc właściciel dorobił sobie taką linkę i ją się ciągnie i, i działa. Tylko trzeba to robić umiejętnie, bo da się przeciąć. Dobra, robimy tutorial odpalania. Wciskamy sprzęgło, włączamy zapłon i tu mamy taki cudowny przycisk i robimy tak o. Ha. Możemy jechać. Włączamy światełka, spuszczamy ręczny i samochód zasuwa. Co mogę zauważyć w ogóle po ruszeniu, to że kurde, rozpędza się to dziwnie tak jakoś, tak szybko w sensie. Bardzo bezproblemowo nabiera obrotów i wkręcić go do trzech tysięcy obrotów to jest dosłownie chwila. No ja wciskam gaz i on zaraz ma trzy tysiące obrotów. Prędkość też bardzo szybko rośnie. Jedziemy taką prostą drogą w ogóle teraz, nie?
I co, no i jedziemy drogą, która jest do lasu na grzyby, bo jedziemy takim samochodem, że właśnie takimi drogami się nim jeździ.
To auto zachęca cię do jazdy szybciej. I to tak jak właściciel powiedział, on mówił, że to jest takie auto, które chcesz upalać. I no kurde, miał rację, nie mylił się. Jak najbardziej. Chce ci się wcisnąć ten pedał i on ma bardzo nisko moment, co czuć. Ja teraz rozpędziłem się tutaj do ograniczenia, które no, jest legalne, tak? Więc dziewięćdziesiąt. I faktycznie bez problemu, nawet z dwóch tysięcy obrotów dźwiga tą prędkość, bardzo szybko się wkręca. Także taki mały silniczek niepozorny, ale przy tej niskiej masie pojazdu, no jedzie bardzo fajnie.
Poza tym auto, no, wydaje się stabilne przy tej prędkości. Trudno mi to określić, bo jadę prosto. Jakby teraz się pojawił jakiś łuk, może byłbym bardziej zaskoczony. Jak jedziemy prosto, to samochód jedzie prosto. I przy, przy takich manewrach, jak teraz robię, yy, mogę powiedzieć, <laughs> że to trochę pływa i oprócz tego, że trochę pływa, to się strasznie przechyla i raczej nie jest to pewny samochód do pokonywania jakichkolwiek łuków z wysoką prędkością, bo no, wszystko tu reaguje z takim opóźnieniem, choćby na takiej gumie w ogóle, a przed nami jest ograniczenie do czterdziestu. Więc serio, no, do jazdy na prosto jest fajnie, ale jak chcemy jechać bardziej krętymi drogami, to nie. Bardzo nisko ma moment. Tu jest ośmiozaworowy motor i on ma bardzo nisko moment. On praktycznie od dwóch i pół tysiąca obrotów się bardzo szybko zbiera. I albo po prostu jaram się tym z tego powodu, że wczoraj przejechałem ponad czterysta kilometrów Polonezem z przyczepką, albo faktycznie coś jest w tym aucie takiego, że chce się je upalać. Zobaczymy, co powie Igor. Bo może faktycznie być to spowodowane tym, że wczoraj cały dzień jechałem Polonezem z przyczepką. Dobra, teraz test łuku. Uwaga, czy da się tym przejść łuk? No, da się. Ogólnie plan na ten samochód był taki, że właściciel go sobie kupił po to, żeby nie jeździć borą po soli, ponieważ zrobił sobie blacharkę w borze i nie chce, żeby mu bora gniła. Więc zaopatrzył się w takie oto Polo. I był to całkiem słuszny wybór moim zdaniem, ponieważ Boro, Polo jest taką baby borą. On wygląda trochę jak Bora, więc w zasadzie dalej wizualnie jest w tej okolicy, ale ma coś, co można sensownie upalać i jest mniej szkoda.
No, samochód sobie po prostu jedzie i to tak jedzie całkiem normalnie. Yy, tak jakbyśmy się spodziewali po Volkswagenie, tylko że spoko jest to, że ten samochód był bardzo tani. I pomimo to mamy jeżdżący pojazd, który możemy sobie używać zamiast swojego głównego pojazdu, kiedy jest nam go może trochę szkoda. Yy, I możemy mieć z niego całkiem sporo fanu. Oczywiście pewnie jak wyjedziemy w trasę, teraz akurat nie wyjedziemy w jakąś tam taką niesamowitą trasę. No, według mnie ten samochód jedzie po prostu całkiem poprawnie, a to, że mamy taki lekki samochód z takim silnikiem, który jest po prostu adekwatny, no to można dawać całkiem sporo frajdy, kiedy nam aż tak nie zależy, żeby on był po prostu w stanie idealnym. No właśnie chciałem sobie jeszcze raz tak przyspieszyć od zera. Także mamy teraz taką fajną drogę. Możemy to w sumie zrobić, to jest dobra okazja. Nie, nie będę go pałował jakoś do nie wiadomo jakich obrotów.
Kurczę, no naprawdę fajny pojazd. Nie dziwię się, że właściciel Krzysiek tak lubi sobie troszeczkę poszaleć tym samochodem, jak tam mówił. Podobno całkiem spore spalanie mu tu wychodzi i myślę, że to nie jest spowodowane tym, jaki tu jest silnik i że on sam sobie pali dużo, tylko że po prostu łącznik pomiędzy kierownicami a... A, dobra. Po prostu kierowca, no, chce jechać szybko i pali wtedy dużo paliwa. Mam nadzieję, że Krzysiek tam nie zamarznie, bo w sumie pojechaliśmy trochę dalej chyba niż myśleliśmy, że ta droga będzie. Myśleliśmy, że ona będzie trochę krótsza po prostu, nie? Fajny taki metaliczny dźwięk jest tego silnika. Trochę jakby się zacierał. <laughs> Ale chyba wszystko jest chyba z nim w porządku generalnie.
Podobnie jak kierownica.
No i co? Jedziemy sobie na grzyby przez las. Widzimy przed sobą ładne zegary. Jak chcemy, to możemy nawet pojechać trochę szybciej. Jak nie chcemy, to w sumie samochodem się jedzie całkiem komfortowo. Myślę, że to jest dobry właśnie moment, żeby ocenić, jak komfortowo się jedzie tym samochodem. Czyli innymi słowy, jaki tutaj jest ból. A ból w tym pojeździe jest w sumie taki tylko, że dziwnie się wciska sprzęgło, ale to może być ca...
A, taki to znaczy jaki? <laughs> Cztery?
To ja bym dał trzy nawet.
No dobra.
Teraz sobie dojedziemy do jakichś tam zakrętów, więc będziemy mogli ocenić bezpieczeństwo. No i co?
Przecież oceniłeś bezpieczeństwo przyspieszając, że...
No tak, no oceniłem bezpieczeństwo przyspieszając. Ale nie oceniliśmy tego bezpieczeństwa konkretną oceną. Nie wiem, co ty byś tutaj dał. Według mnie no, ten samochód ma taki silnik w sam raz. Yy, nie jest on znowu jakiś niesamowicie mocny. Jest po prostu fajny i zachęca do szybkiej jazdy, ale sam w sobie nie jest jakiś niesamowicie dynamiczny. Ja bym dał bezpieczeństwo pięć, no właśnie.
To na, to na pięć, no. No to bezpieczeństwo oceniamy na pięć punktów w takim, w tym, w takim pojeździe.
Tak jest.
Teraz możemy sobie podsumować całą tą tutaj piękną tabliczkę i jeżeli dobrze liczę, wychodzi mi to, że to jest dwadzieścia trzy. Możesz zweryfikować. Więc to jest dwadzieścia sześć. Przed chwilą widzieliście ranking, w którym umieściliśmy już Polo na naszej liście, ale poza tym jesteśmy całkiem niezłymi bad boyami, ponieważ jest tu zakaz wyrzucania śmieci, a my postawiliśmy tu Polo.
A podsumowując nasze doświadczenia z tym pojazdem, to jest to świetny samochód dla właściwie każdej grupy społecznej, bo jest to świetny samochód po pierwsze dla grzybów, no to jest oczywiste. Po drugie, takie Polo może być świetną furą na pierwsze auto, a po trzecie, takie Polo może być świetną furą dla każdego fana motoryzacji, który chce mieć po prostu swój drugi samochód, który daje mu dużo fanu i mu go nie szkoda. Także polecamy serdecznie Volkswagen Polo.
Zachęcamy Was do zobaczenia innych naszych filmów i widzimy się w następnych w każdą sobotę. Cześć!
Na razie. Zastanawiałem się, czy miałem coś powiedzieć. <laughs> No.
Śnieg zaczął sypać.